Cóż powiedzieć. Ciężko się to opisuje, ale naprawdę ja nieraz będę w Biedronce, to naprawdę nieraz widziałem zajebane palety po brzegi, nie? Miałem kiedyś taką sytuację, jak byłem w Biedronce, chciałem sobie kupić coś do picia, nie? I kurde, <laughs> takie jaja były. Tam gdzie był dział z sokiem, nie? Taki z sokami ogólnie. No chciałem sobie coś do picia kupić. Cola, sok, wiadomo, nie? I kurde, taka wielka paleta, ale taka wielka, z piciem wszystkim. Kuźwa, czekałem 10 minut, żeby kuźwa przesunąć tą pieprzoną paletę. Zamiast zrobić to na raz, szybko. Tak jak na przykład tutaj w Niemczech, że jak jakaś paleta tu przeszkadza, no to prosisz kasjera, czy tam ekspedientkę, czy tam kogokolwiek, no to raz, dwa, ciach, ciach, kurde, przestawiają to. Maks 2 minuty to zajmuje. A w Biedronce czy w innym sklepie musisz czekać Bóg wie ile, żeby to wszystko przestawili. Oczywiście w Niemczech zdarza to się mega rzadko, ale w Polsce to idź pan w piździec. Dlatego współczuję facetowi, który musiał sam przedstawiać i ryzykując zdrowie paletę, która waży kurwa 100 czy ileś kilo. No bo ta paleta raczej chuda nie była. Ważyła minimum stówę. Jak nie więcej. Kurwa, czemu w Biedronce nie ma koło tej palety kogoś, kto mógłby to przestawić? Nie wiem, w jakimś miejscu, gdzie można przejść. A nie, pierdolnąć na środku ten i weź to potem obejdź. Oczywiście w Niemczech to się zdarza mega rzadko, ale w Polsce <laughs> idź pan w cholerę. Przecież ile razy jest ile zdjęć jest, czy to w formie memów, czy to w formie normalnych zdjęć, gdzie są postawione <laughs> normalnie, kurde, na całkowitym wyjebaniu paleta na środku i kuźwa weź to obejdź. Jak taka szeroka paleta i ja mam takie wąziutkie przejście. Pół bidy, jak jesteś chudy i nie masz wózka. Bo z wózkiem to jeszcze gorzej. Bo musi zapierdzielać naokoło, żeby sobie coś kupić. Pierdolę. Ale co się dziwić, jak Biedronka nie stara się nawet dbać o to, żeby klient chciał to minąć. Całe szczęście, że w innych krajach jest <laughs> lepiej. Chyba.
Chociaż kiedyś widziałem taki filmik, gdzie w Stanach, niektórych Walmartach też palety nieraz stoją tak zajebane, że nie możesz przejść. Więc to nie tylko Biedronka triumfuje w kwestii braku miejsca w sklepie, nie? No.
Ale chwila, chwila, chwila. Nie może pan tego brać.
Znaczy, bo ja tylko karmę dla psów bym chciał.
Ale pan tego nie może brać, czy pan nie rozumie?
Aha, no to co ja mam zrobić?
Tak jak już wcześniej. My musimy towar po prostu wstawić na magazyn, na sklep, bo my nie możemy tego
Kurde.
Jeszcze kuźwa ma pretensje, że chłop chciał przestawić o parę centymetrów, żeby wziąć karmę dla psa. No ja... Gdyby ta ekspedientka na mnie trafiła, to bym tak kwieciście wygarnął, że siwiuteńka by było. Naprawdę. Cóż tu dużo dodawać. Problem palet w Biedronce ciągle na czasie. <laughs> Trzymajcie się wszyscy, jak to mówią, i na razie.